Dobra. Siema widzowie, z tej strony Antek, ze mną dzisiaj jest Bartek.
Elo.
Mm, I zjały się serduszko. Nie no, hardcore'a po prostu daliśmy i zaczynamy nową serię Minecraft Hardcore.
Czekaj, sobie tak
No. Całkiem spoko respa mamy. I można...
Nie no, ale tak wygadany jesteś, naprawdę.
Czemu?
No tak. Całkiem niezłego respa miałem. No. Tutaj sobie skopiemy drewienko.
<laughs>
A to będzie na jakby...
Bum.
To będzie na tym nowym już kanale.
Ta.
Chyba jakieś szybkie promo na tamtym.
Ta będzie. Czekajcie. O, od razu lepiej się gra.
Co?
Ale zwiększyłem surrender dista, bo miałem na ósemkę z poprzedniego odcinka, bo świat mi strasznie lagował. Już?
No, co?
Ty speedrunner jakiś jesteś.
No ja.
O, patyk! Ej, darmowy patyk, dobra. Da, dać mi darmowego.
Najgorsze jest to trochę, że za bardzo do tyłu nie mogę chodzić.
Aha, a Bartek, dasz mi y, od razu kamienny kilof, żebym nie musiał marnować drewna?
Mogę ci, mogę ci od razu dać wszystkie toolsy.
A spoko. Mamy sawan, sawannę, więc sporo jedzenia. Ja się tutaj rozglądam za jakąś wioską czy czymś. A dalej jestem w okolicach respa. Ale nic nie widzę.
Będzie wioska, to będzie koks.
No. Nie, naprawdę nie jestem na Optifine.
Ja jestem.
Aha.
Dobra, mam już wszystko.
No spoko, to ja już tam do ciebie biegnę. Dobra. Dać mnie tulsy.
Nie.
To czekaj, ja tam widziałem owce, to idę po nie. O, tutaj jest jeszcze.
Trzeba, musimy mieć jak najszybciej łóżko.
Wiem, ja właśnie ubijam owce. Tam widziałem jeszcze dwie, czyli mamy już na jedno łóżko.
Może wpisz sobie na YouTubie, jak zrobić cięcia na tej, na tym nagrywaniu, na tym.
Owca rośnie i to cię zabije.
Dobra, mam dużo owiec. Widzę trzy owce, więc mamy na, na pewno jedno łóżko.
A ja mam dwie, ja mam dwie wełny i mam jedną małą owcę. Więc czekam, aż ona urośnie. I ją dedam.
Też mamy swoje łóżko. A robimy też takie zadanie, że musimy zrobić wszystkie achievementy.
Dobra. Wszystkim nam się na stówę nie uda.
Trzeba. Na pewno pamiętasz, jak mówiłem ci, żeby, że niepotrzebne nam są totemy śmiertelności, jak bez hardcora graliśmy?
No.
To teraz się na pewno przydadzą.
<laughs> No. Dobra, złą owcą jesteś, nie rośniesz. O, mam. Cześć, zaraz będziemy się musieli znaleźć.
No mi to nie w czy nie działa.
Co?
Ustawienia, sterowanie. Yy...
Pyk, pyk, pyk. Co tutaj jest tyle małych zwierząt? Dlatego, że się świat wygenerował i po prostu niektóre się zrespiły małe i jeszcze nie zdążyły dorosnąć. Chyba.
Nie ma tutaj, że, że koordynaty i żeby zmienić sobie.
O kurde! Ale dużo trzciny, w sensie wysoka jest chyba. Jeden, dwa, trzy, cztery. A, zwyczajna, dobra.
P, ekran interakcyjny społeczny.
Pyk, rozwalona.
I, i widziałeś, że pod P jest takie coś jak ekran interakcyjny społeczny?
Mm.
No wiem, mówiłeś mi to kiedyś.
Najgorzej jak się pójdzie, pamiętaj Antek, że jak się pójdzie A F K, to trzeba wyjść ze serwa.
No.
I lepiej, żebyś przypadkiem na odcinku nie pokazał I P. Chociaż to jest bardzo łatwe. Bo mam off.
Czemu? Czemu mam nie pokazywać I P?
A chcesz, żeby ktoś nam dołączył i zniszczył i nam wszystko zniszczył?
Nie, chyba widzowie będą mili. Jak nie, to się z-, jak nie, to się zbanuje.
Tak, no na pewno.
Jak nie, to się zbanuje. Albo zabije. Gówniarza.
O nie! To było takie mega złe, zabiję przecież.
I gówniarz nie <laughs> będzie grał. Nie no, żartujemy oczywiście. Bo taki widz, który faktycznie niszczy wszystko i wszystko chce rozwalić, na przykład przeszkadza na odcinkach, to, to faktycznie można go nawet nie nazywać widzem.
To.
Ale w sumie czasami tak dla beki jest git. O nie, i tutaj nagle nam ktoś...
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Mm, a może ten, na dużych serwerach da się tepać? To możemy się tepać, ale jak mamy poniżej pół H P, w sensie poniżej pięciu serduszek się nie możemy tepać.
Czekaj, czekaj, bo nie zrozumiałem.
Możemy się do siebie tepać, tak jak na dużych serwerach,
No.
tylko że jak mamy mniej niż y, pięć serduszek, to ten, y, jakby nie możemy się tepać, bo to było takie trochę by wyratowanie.
Nie. Poniżej, poniżej cztery.
No dobra. Możesz do mnie tepać jak coś.
Mhm. Już?
No, wstąpiłem do cave'a, żeby sobie ogarnąć kobla na piec, żeby ogarnąć jedzenie.
Elo.
Jakiś bombiarz był.
Kurde, Fulbright! Fulbright!
Co Fulbright?
Dobra. Nie, jeszcze nie tutaj.
Czemu wyszłeś z gry?
Żeby Fullbright zrobić. Ej, nie działa.
Jak,
Dobra, wykopię sobie tak jeszcze.
jak coś tam jest creeper.
Oh man.
A mówiąc, że jestem nubem, to nie jest tak, że ja nie umiem nawet creepera zabić.
A, nie mam tego. Ustawienia, ustawienia graficzne.
No bo powiadomi...
Boże. Co ja zrobiłem?
Bartek, noc zaraz.
O.
Zaraz.
Tak. Trzy,
Co ten koń się we mnie ryje? Ten koń mi zaraz zryje banie.
trzy razy.
A chcę mieć łóżko w takim kolorze.
Czy ty dałeś sobie właśnie łóżko w, w żółtym kolorze?
Nie, w szarym, bo miałem trzy szare wełny.
Dobra, już wychodzę z tego trybu. Ale jestem nieprzyzwyczajony. Ty masz włączonego Fullbrighta czy pochodnie?
Tak.
Czy... Co?
Mam włączonego.
Wyłącz.
No, no ale na odcinku będzie słaba widoczność.
Jak będziesz mieć, jak będziesz mieć pochodnie w łapie, to nie.
A ja właśnie zapomniałem o tym. Mówiłem, że zapomniałem.
Ale to nie, ale to nie potrzeba Optifine'a. Wchodzisz sobie w ustawienia, tak? Wejdź sobie w ustawienia, ustawienia graficzne, dynamiczne światła i sobie daj na szybko.
Mhm. To...
Ustawienia, ustawienia graficzne.
Czekaj, bo ja mam po angielsku Minecrafta. Yy...
Po lewej stronie to jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Szóste to jest od góry. Po lewo.
Okej, ja jestem już... O, znalazłem pol... polski język.
Przeładowało ci się?
Nie.
To powiedz, jak ci się przeładowało.
Ustawienia graficzne.
Masz?
Mhm.
Ustawienia, ustawienia graficzne, dynamiczne światła i daj sobie na szybko.
Nie mam nigdzie dynamicznych świateł.
No, po lewej stronie. Nie masz?
Nie mam, bo nie mam Optifine'a.
A, Myślałem, że to bez fajne też jest. To sobie będziesz stawiać. Masz tutaj jedzenie. A dałem ci już. Tu do, do mnie na tym Discordzie pisze.
Ja tam idę na chwilę do cave'a poszukać jakiegoś żelaza.
A już wszystko zabrałem.
A ile żelaza ci wyszło?
Cześć. Na tarczę.
Sześć masz na tarczę. No spoko. Na tarczę dla mnie oczywiście i dla ciebie.
Co mi zabrałeś?
No żelazo jedno. Coś czuję, że tarcza nam kilka razy uratuje dupę.
A mówisz, że już nie family content. Tak.
E, jak coś możesz sobie wziąć resztę jedzenia. E, no trochę tak.
Ej, nie uciekaj.
Ja tylko sprawdzam cave'a. Ale nic w nim nie ma. Smutek.
Postarajmy się jak najmniej tepać.
Spoko. Ja idę w poszukiwaniu wioski, okej?
Ja z tobą nie. Bo ja nie chcę tak jakby tryhardować, jak zawsze tryhardujemy, że na przykład od razu mamy żelazną zbroję, bo takie coś to jest dla mnie mega nudne.
O.
Nie wiem, czy dla ciebie
Jak jest żelazo na wierzchu, to wezmę.
co jest?
No mam, mam żelazo tutaj na wierzchu w cave'ie.
O, węgiel. Ja kopię cały węgiel.
Ja też kopię węgiel.
Akurat węgla nie miałem. O, żelazo.
Mhm. O nie, zapomniałem włączyć dźwięków minecraftowych. Dobra, na następnym odcinku już będą. Ja...
Ej, Edek, Edek.
Gdzie masz Edka?
A nie, poszedł sobie już. O, mam.
Ja cię nie widzę, Bartek, gdzie ty?
O nie, popatrzyłem na niego.
Dobra, zabiję go, mam grzybka.
Jedyne, co mi pozostaje, to...
Perełka dropnęła.
No, a może się później przydać. Widzę tam twój nick, nie wiem, jak ty się tam dostałeś.
Ale w tej kopalni. O, poszłam już dalej. Już wychodzę.
Ale bym poszedł na... Ja bym poszedł na pustynię, bo i tam może być piramida i wioska.
Oj.
No tu jest coś...
W sumie tarcza mi nie jest potrzebna na dzień.
Na pustyni mogą być te zombiaki, co się nie palą.
To jeszcze założę szybko.
W sumie ja bym je zajął, a ty byś nie dednął.
Pierwsze serce stracone. Przynajmniej moje.
Nie, ja już kilka razy straciłem.
A dopiero teraz.
E, X D. Logika Minecrafta, gdzie powinien spadać piasek, ale nawet on nie spada. Nic nie spada?
To jest
Tak, to jest piasek. Zobacz. Tam też jest nad tobą jeden blok.
Przyzwyczaiłem się do klikania F. Cały czas sobie zmieniam pochodnie na pasek. A miecz do lewej łapy, bo F miałem do tyłu.
Bartek, jestem big brainem na, bedu, na bedach.
Co? Ale teraz survival, bardzo nie wiem, czy wiesz.
Włożę se łuk. No wiem, ale wymyśliłem, że jak łuk se dam do drugiej ręki, a do głównej łapy se dam miecz.
Nie da się stawić do drugiej ręki na B D. Więc nie jesteś Big Brainem.
Chyba że nie są na jeden osiem też.
Ile trzciny?
No na pustyni się jest dosyć sporo trzciny.
Ja mam trzciny już dwadzieścia jeden.
dwadzieścia...
Czekaj, tam widzę następną.
Ja mam dziewięć.
Przyda się. Przyda się trzcina. Ej, mam wioskę!
Tak, trzcina to jest najpotrzebniejszy item, bo znajdzie...
Ej, Antek, mam wioskę!
Ej, kowala widzę!
Wiem! Kto pierwszy do kowala?
Kurde, spowolniłeś mnie.
Diament! Jest!
Nie no, kurde, podzielisz się, podzielimy się na pół?
Masz czapkę.
Dzięki. Ja wziąłem, ja wziąłem ten stół do y, disenchantowania. Dobra, mm, bierzemy zaraz hejbale.
No ja już biorę.
O, spoko, ja wezmę bookshelfy, bo są tutaj prawdopodobnie, a nie ma. To ja na skrzynkę. O, dwa M są.
Ej, mam diament.
O nie, i tutaj jest nagle trade em-, emerald za diament i ja mam dwa diaksy. Wtedy. Dobra. Mm.
Ej, jest lag.
O, już nie ma.
Ej, o co chodzi? Tak, na taką wioskę, jaką my mamy, jest dosyć troszkę mały procent.
Czemu?
Bo ta wioska jest y, jakby na pustyni, ale jest normalna. Na to jest troszkę mało procent. Myślę, no jest trochę dużo procent, no ale
I Bartek, czekaj. Patrz, i tam jest jeszcze chyba biom sawanny. Bo widzisz, trawa jest inna. Albo to, to jest trawa pustynna.
myślę, że po odcinku to sobie pójdziemy do kopalni.
Co?
Myślę, że po odcinku sobie pójdziemy do kopalni.
Tak. My idziemy do kopalni po odcinkach, bo kopalnia jest nudna.
No. I w ogóle tego golema nie ma.
Bo ja jakby go już unicestwiłem.
Serio?
Tak. Wtedy co mówili, że jest lag, to akurat w tamtym momencie zacząłem bić golema. I widziałem, że jest lag, bo nie mogłem go walnąć. Kurde, dobra, z, z, z.
Chciałem postawić łóżka, postawiłem krat. Nie no, ale dość, dość... Ja mam w ogóle w tym kowalniu jeszcze był żelazny miecz, teraz zobaczyłem.
O. Ja też będę miał żelazny miecz i kilof z golema, bo dropło pięć.
Co, wieśniak, chcesz?
Szkoda, że nie umiemy tak profesjonalnie jakby montować, żeby był twój ekran i mój. Żeby tak się zmieniało perspektywy, że jest twój ekran, na przykład coś klikam i widzowie widzą mój ekran.
Ja muszę się, ja muszę poprawić sobie statystyki w wiosce, bo jak się wali wieśniaków...
Ej, widzę Edka, widzę Edka.
Spoko, to ja ogarnę golema, a ty Edka.
W sensie to... Nie, chodzi mi o golema właśnie. Nie bij mi go, ty już swojego zabiłeś.
Ale będzie szybciej.
Pięć.
Mi też, to jest jakaś szczęśliwa wioska. Ale musimy się potradować z wieśniakami, czy coś zrobić, żeby nasza reputacja nie była mała i żeby nas golemy nie atakowały.
Ja tutaj widziałem takiego małego cave'a, pójdę do niego.
Wiem, też go widziałem, ja też gdzieś widziałem chyba większego. Więc też zaraz do niego idę.
Bo tutaj jest jakiś.
Tylko biorę... O kurde, wywaliłem żelazny kilof.
O, żelazo. Ty! Kopałem przez żelazo i mam większe.
Aha, ja, ja się trochę powracam i idę po, do większego cave'a. Czekaj, gdzie on był? Mm. On był gdzieś tu. O, mam. O kurde, ale duży cave.
Ja mam dużo żelaza.
Mhm, a ja mam mega dużego cave'a.
No i ile tego żelaza?
Tepniesz do mnie, bo ja się sam boję tutaj iść, jak wykopiesz.
Osiem, dziewięć, dziesięć żelaza z jednej rudy.
Sporo.
Wolę iść normalnie, bo jak mówiłem, wolę tak dużo nie tepać.
A jak coś, idź po tej... Idź po tym śladzie z kobla, jakby do tyłu i jak zobaczysz dioryt, czyli najpiękniejszy blok w grze, to ten, to znajdziesz, to będziesz właśnie w tym cave'ie, jak tam se zejdziesz.
A ja już mam na jednego seta.
Kozak.
Co? A, dobra.
Kozak.
Ja, ja usłyszałem kozę. Nie, koza.
<laughs> Mam kanion.
Dobra, tepnę do siebie, nie chcę mi się tego już.
Spoko.
Gdzie ten kanion? Tu.
Patrz w ogóle jak...
Ryzykowałbym, zryzykowałbym, jakby to nie było surwi, bym zrobił Towera, ale nie.
Bartek. Hoba, Hobartek. Pokażę ci, czemu mówiłem, że to jest mega duży cave.
Czekaj, ja...
Ej, wylejesz mi tam wodę na dole, bo nie mam wiadra.
Jest tutaj woda.
Nie widzę.
No jakby pod tobą. Nie ma.
Bartek, wylejesz mi tam wodę?
No nie ma wiaderka. A skąd strzela do mnie szkielet? Ale tu jest ciemno, Boże.
Dlatego ja mam Fullbrighta. A ty masz w sumie Optifine'a. To nie wiem, co jest lepsze, czy Optifine, czy Fullbright.
Optifine.
No tak, w sumie.
Bo Fullbright nie jest taki cheatujący. No Fullbright no to jest cheat.
No ale sami twórcy Minecrafta go dodali.
No ale dużo osób go uznaje jako cheat.
Ej, że dwa kaniony obok siebie chyba?
No tak, tam widzę żelazo na dole. Ła.
Co? Kurde, szkielet tam na do...
Ła! Pomocy!
Kurde, ja zaraz zginę, mam mniejszą zbroję.
Pomocy! Pół serca, dobra.
I tutaj chyba zakończymy odcinek i świat. Moim poświęceniem, żeby zeskoczyć tam, gdzie Bartek zeskoczył.
No niestety.
A masz spektatora, czy wyszłeś?
No mam. Teraz jestem przy tobie.
Kurde, drugi!
No tak. Ja nie miałem się właśnie jak obronić. Dobra, daj się zabić.
Nie chcę na odcinku być jako pros.
Tam jeszcze jest zombie villager.
No dobra, skoro Bartek mówi, że mam się zabić. O, chyba tam coś będzie. No to tak zakończymy. W ogóle to nie była se...
Tak to bym się... Tak to bym się obronił, tylko nie miałem się jak obronić, bo jeden mnie strzelał od tyłu, a jeden od przodu.
Ej, jak ty tam w ogóle wpadłeś? Ja sobie ten świat poobserwuję i zobaczę, jak to tutaj wyglądało.
<laughs>
Co?
No widzisz na czacie?
Ej, jak?
Bo wyszłem z, bo wyszłem z gry nad lawą i jakby chodzę z gry, na przykład teraz, to się zrespię bez spektatora.
Hardcore to był dobry pomysł, w sensie niedobry pomysł, jak na nasze umiejętności. No więc niestety, ale musimy skończyć odcinek. W ciemności.
A ile osób jeszcze?
Naura.